Na ulicy Zachodniej 78 w Łodzi, w niepozornej kamienicy znajduje się dom modlitwy, a do niedawna była tu stołówka i biuro żydowskiej gminy wyznaniowej. Obecnie zarząd Gminy Wyznaniowej Żydowskiej mieści się w odzyskanym budynku przy ulicy Pomorskiej 18. Ulica Piotrkowska 114-116. Na podwórzu czynszowej kamienicy parterowy budynek zbudowany w 1899 roku. Przez pewien czas mieściła się tu koszerna rzeźnia drobiu, później z przerwami dom modlitwy, po wojnie magazyn, drukarnia. Obecnie stoi pusty. Ulica Rewolucji 1905 roku. Pod numerem 28 secesyjna kamienica.
Przechodząc przez bramę, dopiero na drugim wewnętrznym podwórku odnajdujemy uroczą, małą synagogę. Zbudowana na początku XX wieku z fundacji rodziny Reichertów, wyposażona m.in. w barwne witraże z gwiazdą Dawida. Podczas okupacji zamieniona na skład soli, po wojnie początkowo użytkowana przez łódzką gminę żydowską, ponownie jako synagoga. Później nieużytkowana, stała zaniedbana i zwolna popadała w ruinę. W ostatnich latach odremontowana głównie na koszt fundacji rodziny Nissenbaumów przy udziale Kongregacji Wyznania Mojżeszowego. Obecnie służy ponownie wiernym jako synagoga. Istniała w Łodzi również wielka, wspaniała synagoga imienia Poznańskich, wybudowana w 1888 roku, którą zburzono na początku wojny. W drugiej połowie XIX wieku powstaje w Łodzi grupa bardzo bogatych przemysłowców i kupców żydowskich. Jednym z nich był Izrael Poznański, który miał wielki wpływ na życie i rozwój gminy. Pozostawił po sobie ogromny majątek. Neobarokowy Pałac Poznańskich należy do najpiękniejszych budowli Łodzi. Zespół zabytkowy dawnej przędzalni Poznańskiego.
Na Balutach utworzone było drugie co do wielkości, położone na terenach włączonych do Rzeszy, getto łódzkie. Ulica Limanowskiego 1, na budynku, w którym znajdowała się placówka hitlerowskiej policji do spraw getta, umieszczona jest tablica ku pamięci wszystkich ofiar, które przeszły przez łódzkie getto. Pomnik wzniesiony ku czci Żydów z Lodzi i innych miast, którzy w liczbie około 200 tysięcy osób padli ofiarą eksterminacji. Na pomniku napis w języku polskim, jidysz i hebrajskim. Świetlanej pamięci niewinnych ofiar Żydów Łodzi i okolic, wymordowanych przez zbrodniarzy hitlerowskich w gettach i obozach w latach 1939-45. Pamięć o was pozostanie na wieki w sercach naszych.